Witam wszystkich bardzo serdecznie. Gołębie Karmela. pierwszego maja. Wywózeczka motywacyjna przed drugim lotem konkursowym. Z tego co pamiętam, no chyba to jest Bytom Odrzański. Około tam stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Nie pamiętam dokładnie. No i co, gołąbki sobie czekają. Mamy piękną pogodę. czternaście stopni. Siódma rano. Puszczamy gołąbki, zegary nastawiliśmy. Z pierwszego lotu mamy jeden, jeden, jedną samiczkę brak, ale jest to samiczka, która ku życzliwości jednego z hodowców leciała u nas, więc jeśli nie wróci, no to nie żałujemy. pięćdziesiąt cztery gołębie zostały. Jeden na pewno nie będzie lotowany ze spisu, bo ma coś ze skrzydłem już od, od dwóch tygodni i no, będzie w gołębniku jako partner. Podsumowując pierwszy lot, to patrząc na rok poprzedni, no to super, bo około dwudziestu gołębi w konkursie. dwadzieścia dwa chyba dokładnie, z tego co pamiętam. No niestety źle, źle potypowaliśmy, więc punktowo i miejscowo to się nie przełożyło. Ale patrząc na rok poprzedni, a na ten rok, no to prognozy są super dla nas. Ja jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak dalej będą się układać loty, bo już teraz w tym tygodniu mają być problemy, jeśli chodzi o pogodę. Więc tyle. Gołąbki odpoczęły. Spróbuję jakoś to ustawić, żeby było widać, jak się wypuszczamy. No i wypuszczamy, pokażemy odlot i potem może dogramy, jak przyleciały gołąbki. Powodzenia. Telefon nam się przewrócił, ale Już się zbijają, naprawdę fajne warunki, bezwietrzne. Więc to praktycznie żaden trening dla nich, będzie to raczej wywózka motywacyjna. Wieziemy gołąbki z zaprzyjaźnionego hodowcy, żeby mogły sobie razem potrenować, mogły się rozrywać. Ponad sto gołębi. I pierwszy raz w tym roku z tego miejsca lecimy. Staram się zmieniać te miejsca, żeby gołąbki jak najbardziej sobie przypominały teren. No i to kapitalnie wygląda. Nawet zrobiło jedno kółko i poszły od razu w kierunek. Dokładnie jest godzina siódma dwadzieścia pięć. Zobaczymy na zegarze, o której przyleciały. Dogramy. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.